Żarski Dom Kultury zaprasza wszystkie dzieci wraz z rodzicami i dziadkami w niedzielę 27 listopada o godzinie 16 do sali widowiskowej Luna przy ulicy Okrzei 35 na spektakl pod tytułem Złota Kaczka w wykonaniu Teatru Trójkąt. Bilety w cenie 10 zł dla dzieci oraz 15 zł dla dorosłych do nabycia w Żarskim Domu Kultury w godzinach od 9 do 16 oraz przed spektaklem. Istnieje możliwość rezerwacji telefonicznej pod numerem telefonu 68 374 24 13 oraz drogą mailową dkzary@pro.onet.pl.
W imieniu burmistrza miasta Żary oraz Izby Przemysłowo-Handlowej z Cottbus zapraszam przedsiębiorców z branży budowlanej na polsko-niemieckie spotkanie kooperacyjne. Spotkanie to będzie poprzedzone szkoleniem informacyjnym, jak wykonywać usługi budowlane na terenie Brandenburgii. Po szkoleniu odbędą się rozmowy kooperacyjne z niemieckimi przedsiębiorcami. I dla przedsiębiorców, mam nadzieję, będzie to okazja do zadawania pytań i wyjaśnienia sobie wszelkich wątpliwości, jak taką działalność prowadzić na terenie Brandenburgii. No i spotkanie bezpośrednio z pracownikami Izb Rzemieślniczych i Izby Przemysłowo-Handlowej z Cottbus. Spotkanie odbędzie się 6 grudnia o godzinie 10 w siedzibie firmy Alpodach na ulicy Witosa 29. Serdecznie zapraszam.
Warunkiem wzięcia udziału w spotkaniu jest przesłanie wypełnionego zgłoszenia na numer faks 68 470 83 78 oraz sprecyzowanie oczekiwań kooperacyjnych. Spotkanie organizowane jest z projektu pod tytułem Gospodarcza współpraca na Łużycach. Projekt jest dofinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Programu Operacyjnego Współpracy Transgranicznej Polska-Brandenburgia 2007-2013. 30 listopada o godzinie 9 w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego odbędzie się 13. sesja Rady Miejskiej w Żarach. W porządku obrad znajdzie się m.in. podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wysokości stawek i zwolnień z podatku od nieruchomości na 2012 rok oraz podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wysokości stawek w podatku od środków transportowych na 2012 rok.
Ukazała się publikacja Żarskie Legendy. Publikacja ta jest drugim wydaniem. Pierwsze wydanie ukazało się w 1998 roku. Drugie wydanie różni się tym, że zostały uzupełnione O nowe legendy, między innymi legenda o bazyliszku, legenda o głowie konia, a również legenda o czerwonym jeleniu.
Wydanie, które zostało zrealizowane przez Urząd Miejski w Żarach, a przygotowane w ramach projektu z partnerem niemieckim, będzie miało swoją promocję 24 listopada o godzinie 16 w Miejskiej Bibliotece przy Straße des Friedens 14 w Weißwasser. Wszystkim, którzy przyjadą na spotkanie do Niemiec, zostaną wręczone egzemplarze książki. Spotkanie promocyjne w Żarach odbędzie się 29 listopada o godzinie 13 w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Projekt Żarskie Legendy jest dofinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Programu Operacyjnego Współpracy Transgranicznej Polska-Saksonia 2007-2013. W dniach 16-20 listopada w Lipsku odbyły się międzynarodowe targi turystyczne, podczas których pracownicy Urzędu Miejskiego w Żarach promowali nasze miasto oraz projekt Gospodarcza Współpraca na Łużycach. Stoisko miasta Żary jako część stoiska Lubuskiej Organizacji Turystycznej cieszyło się dużym zainteresowaniem wśród odwiedzających. Uczestnicy targów pytali o atrakcje turystyczne, możliwości dojazdu i miejsca noclegowe w mieście i okolicy oraz chętnie korzystali z lokalnych materiałów promocyjnych. Z oferty stoiska skorzystały także osoby, które urodziły się w Żarach i nadal je odwiedzają. W dniach od 28 listopada do 4 grudnia odbędą się obchody pierwszego tygodnia osób niepełnosprawnych w Żarach. Program obchodów przewiduje następujące działania i imprezy. 29 listopada happening z udziałem władz miasta pod tytułem Szlakiem Barier 2, który rozpocznie się o godzinie 10. Następnie o godzinie 11 w sali konferencyjnej Żarskiego Ratusza odbędzie się rozstrzygnięcie konkursu plastycznego Żary bez barier. 30 listopada dzień otwarty warsztatu terapii zajęciowej przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w godzinach od 10 do 14. 1 grudnia odbędzie się czwarty żarski przegląd teatrów osób niepełnosprawnych. Również 1 grudnia obchodzić będziemy dziesięciolecie Stowarzyszenia na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Radość Życia. 2 grudnia gry i zabawy integracyjne na wesoło w godzinach od 12 do 14. 3 grudnia odbędzie się piknik w Starej Owczarni, hipoterapia, ognisko oraz zabawy. Wszystko to od godziny 11. 4 grudnia wycieczka integracyjna po Zielonym Lesie od godziny 11. Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Żarach informuje, że szósty przegląd teatrów profilaktycznych odbędzie się 15 grudnia bieżącego roku w sali widowiskowej Luna Żarskiego Domu Kultury od godziny 8:30 do godziny 14:30.
Zapraszamy do udziału w tym przeglądzie wszystkie szkoły, szkoły podstawowe, gimnazjalne i szkoły ponadgimnazjalne. Cieszymy się bardzo, że jest zainteresowanie tym przeglądem. Jest to przegląd teatrów profilaktycznych, do którego przygotowują się uczniowie żarskich szkół.
Chcemy, aby jak najliczniej były szkoły reprezentowane. Będzie go oceniać, występy młodzieży, dzieci będzie oceniać profesjonalna komisja. Pod uwagę będą brały przede wszystkim realizacja celu głównego, oryginalność scenariusza, a więc czy jest to scenariusz własny czy zapożyczony, sprawność teatralną, jak również zainteresowanie tematem. Zapraszamy wszystkie szkoły do zgłaszania swojego uczestnictwa do dnia 8 grudnia. Proszę składać swoje zgłoszenia w Biurze Podawczym Urzędu Miejskiego. Koncert rozpocznie się od godziny 8:30 i w tych trzech grupach wiekowych będzie trwał do godziny 14:30. Wszyscy uczniowie, którzy będą uczestniczyć w przedsięwzięciu, otrzymają symboliczne nagrody, a w trzech grupach wiekowych wyróżnione będą w kategorii szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Pierwsza, druga i trzecia nagroda. Przewidziane są również upominki dla osób przygotowujących, czyli dla nauczycieli.
Honorowy patronat nad szóstym przeglądem teatrów profilaktycznych objął burmistrz miasta Żary Wacław Maciuszonek. Burmistrz miasta wyznaczył do sprzedaży z prawem pierwszeństwa lokal mieszkalny przy ulicy Traugutta 2/1 o powierzchni użytkowej ponad 37 m2 o wartości 80 721 zł wraz z oddaniem w użytkowanie wieczyste części ułamkowych gruntów przynależnych do budynku. Wydział Gospodarki Nieruchomościami i Architektury Urzędu Miejskiego w Żarach zwraca się z prośbą do osób, które złożyły wnioski o wykup lokali mieszkalnych w 2011 roku, o dokonanie ich wykupu do końca tego roku.
Koniec roku 2011 zbliża się bardzo, mówię, szybko i musimy pomyśleć o tym, że wszystkie wnioski, które zostały złożone przez mieszkańców o wykup lokali mieszkalnych, no, żeby były załatwione na starych zasadach, no, muszą być rzeczywiście tutaj załatwione do 31 grudnia tego roku. A więc proszę Państwa, tutaj jest nasz apel i prośba Wydziału Gospodarki Nieruchomościami i Architektury Urzędu Miejskiego w Żarach, że Państwo, którzy złożyliście wnioski przed 15 lipca, więc to jest data obowiązywania obecnej uchwały Rady Miejskiej dotyczącej wprowadzenia nowych bonifikat, po prostu żebyście wykupili lokale mieszkalne przed 31 grudnia, bo wiadomo, że wtedy, a tu chodzi, dotyczy to głównie budynków wybudowanych przed 45 rokiem, gdzie dzisiaj ta bonifikata wynosi 90%. Jeżeli Państwo nie wykupią, bo tam był taki warunek właśnie w tej uchwale, przed 31 grudnia, to potem wchodzicie w rok następny i już bonifikata będzie po prostu no, mniejsza o 10%.
Jeżeli chodzi o, proszę Państwa, również uchwała wprowadziła coś takiego, że w budynkach, który pozostał tylko jeden lokal mieszkalny, można po prostu złożyć wniosek i otrzymać bonifikatę aż 95%. No i rzeczywiście, ale warunek był taki, że wniosek miał być złożony do 31 grudnia, a wykup do 30 czerwca 2012 roku. I tutaj również, no proszę złożyć chociaż ten wniosek, mówię, bo to jest ten właśnie warunek. Jeżeli się nie złoży tego wniosku, to Państwo już wchodzą, już wtedy ta bonifikata nie będzie 95, a będzie 85%. No i proszę Państwa, mamy też różne sytuacje, że no, nie wszyscy się interesują biegiem spraw w związku ze złożonym wnioskiem, a więc my wystąpiliśmy jako urząd na przykład do ZGM-u czy w innych instytucji, czy Państwo nie macie zadłużenia. No i jest jakieś zadłużenie i ten wniosek został pozostawiony, jak to mówię, samemu sobie. I tu też prosimy, żeby uregulować te wszystkie zadłużenia. Może to już jest dawno uregulowane, ale Państwo po prostu nie przychodzicie do nas i potem mogą być takie sytuacje, może być no, pretensja do urzędników, że wycena straci na ważności, bo wyceny są tylko ważne 12 miesięcy. Jak już mówiłem wcześniej, bonifikaty, po prostu zasady się zmieniają od przyszłego roku, no w szczególności dla tych, którzy mają mieszkania w budynkach tych wybudowanych przed 1945 rokiem, a więc bonifikaty będą jeszcze. Dlatego no, apelujemy i prosimy, żeby to wszystko jak najszybciej załatwić, żeby to wszystko zamknąć przed 31 grudnia 2011.
Czy to prawda, że przekształcenie prawa użytkowania wieczystego w prawo własności nieruchomości jest możliwe tylko do dnia 31 grudnia bieżącego roku?
Odpowiadam na to pytanie, że nie, bo proszę Państwa, zmieniła się teraz ustawa, która weszła 9 października. To jest ustawa zmieniająca ustawę o gospodarce nieruchomościami i ustawę dotyczącą przekształcenia. I w nowej ustawie, proszę Państwa, jest znacznie większy katalog rzeczy, które można przekształcić. A więc przekształcać się mogą obecnie nie tylko osoby fizyczne, ale osoby prawne. Poprzednio były tylko osoby fizyczne. Poprzednio można było przekształcić tylko grunty przeznaczone na cele mieszkaniowe albo zabudowane budynkami mieszkalnymi, czy na przykład garaże, czy pod nieruchomości rolne. Teraz nie ma takiego rozgraniczenia. Wszyscy po prostu, mówię, osoby fizyczne i osoby prawne mogą złożyć wniosek o przekształcenie prawa użytkowania wieczystego w prawo własności. No i proszę Państwa, Jest pewne novum też wprowadzone, bo jak wszyscy wiedzą, są wspólnoty mieszkaniowe i we wspólnotach mieszkaniowych ci, którzy wykupili mieszkania, mają grunt do współwłasności. I często trudno dogadać się wszystkim tym, którzy wykupili lokale mieszkalne, żeby złożyć wniosek o przekształcenie. Ustawa dzisiaj wprowadziła coś takiego, że warunkiem złożenia znaczy żeby w ogóle toczyć postępowanie o przekształcenie prawa użytkowania wieczystego prawa własności, jest złożenie wniosku przez co najmniej 50% mieszkańców. A poprzednio było, że wszyscy, którzy wykupili, muszą złożyć wniosek. Obecnie, jeżeli 50% tych właśnie mieszkańców, którzy mają wykupione lokale, złożą taki wniosek, mogą właśnie wystąpić do gminy o przekształcenie prawa użytkowania wieczystego prawa własności. I teraz, jeżeli chodzi o bonifikaty, nie ma już tych bonifikat obligatoryjnych, to zostało zlikwidowane. Teraz są bonifikaty tylko takie, które po prostu przyznaje Rada Miejska, więc w zależności od Rady Miejskiej nie ma tutaj określonych jakichś zasad i to nieważne, czy na cele, jak już powiedziałem, mieszkalne, czy na cele w ogóle inne, również takie bonifikaty mogą być przyznane. No i już mówię, końcowa właściwie odpowiedź moja na zadane wcześniej pytanie. Ustawa zlikwidowała termin występowania o przekształcenie, czyli to był termin 31 grudzień, ale 2012 roku. Teraz jest ten termin, znaczy nie jest określony, jest nieograniczony.
22 listopada odbyło się kolejne spotkanie z cyklu Biznes przy kawie, których organizatorem jest Organizacja Pracodawców Ziemi Lubuskiej. Gościem specjalnym był senator RP Robert Dowhan. W spotkaniu uczestniczyli przedsiębiorcy, burmistrz miasta Wacław Maciuszonek oraz wicestarosta Danuta Madej, pod patronatem których odbywają się spotkania. Przedsiębiorców interesowały tematy dotyczące podatków, budowy obwodnicy Nowogrodu na trasie do Zielonej Góry oraz kwestie rosnących kosztów zatrudnienia. Mówiono o zadłużeniu państwa i sytuacji finansowej przedsiębiorstw wobec kryzysu światowego. Poruszono kwestie rozwoju regionu, w tym budowy kopalni i bezpieczeństwa energetycznego. Wskazano na istotną rolę mediów w rzetelnym informowaniu społeczeństwa o możliwościach płynących z inwestycji. Wśród tematów poruszanych podczas spotkania przez senatora Dowhana znalazł się problem organizacji imprez masowych i ich zabezpieczenia w kontekście ostatnich wydarzeń w Warszawie oraz obietnica regularnych spotkań z mieszkańcami Żar. W dniach od 16 do 20 listopada na zaproszenie mera partnerskiego miasta Longuyon, Pierre'a Mersch, burmistrz miasta Żary Wacław Maciuszonek przebywał z wizytą we Francji. Spotkanie służyło podtrzymywaniu wzajemnych kontaktów oraz uzgodnieniu kierunków współpracy w oparciu o kontynuację dotychczasowych form.